No hej, cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Astyl. A to jest kontynuacja Dead Space'a jedyneczki. Nagrywam odcinek, bo odcinku, ponieważ to już zbliżam się powoli yy, ku końcu gry. Także zapraszam was do subskrypcji, oceniania oraz yy, komentowania. A my sobie zobaczmy ekwipunek, jak tu stoimy. No, zielenie jest, mamy dużo, dużo, dużo mamy mm, zestawów medycznych, mamy zero węzłów, osiem i pół tysiąca kredytów, no źle nie jest, źle nie jest, dobra, okej, mhm. Przeładujmy sobie, no bo dlaczego by nie? Dobra, gdzie mamy iść? Mamy się tutaj udać, okej. Czy ja tutaj wszystko... Mm, ale chyba tak, chyba tak, chyba wszystko wziąłem. Także możemy e, kontynuować. Ok, chodźmy sobie dalej. Wiecie, ja nie wiem, co mnie tu może czekać.
Excellent. I'm going to dock the shuttle. Got to be careful now. Careful.
Ok, tam się coś otworzyło.
I'm bringing the shuttle down now. The automated loading controls aren't responding. You'll have to shut down gravity in the hangar bay and then manually bring the marker directly beneath the shuttle.
Um, ok, i co teraz? Tutaj muszę. A jakbym sobie tutaj poszedł, to coś będzie? Chyba nie. Dobra. Chyba nie będzie. No trudno, trudno, no trudno. No niestety trudno. Okej. Mamy iść tędy, okej, tylko mnie interesuje, czy coś tutaj y, będzie, czy nie będzie. A może coś będzie fajnego. No zobaczmy, zobaczmy.
Oj. A, widzicie, tędy nie przyjdziemy dalej, tu nic nie ma. Okej, okej, why not? To, to w takim razie się wracamy. Ajajaj. No niestety, niestety, ale ważne, że, że sprawdzamy, tak, bo wszystko się przydaje. W ogóle mam jakieś miejsce? Mam jedno wolne, mam dwie stazy. Mhm. W sumie tego nie potrzebuję, bo ja tego nawet nie, nie używam. Dobra. No chyba, że do sprzedania, co nie? Okej. Ale to zaczekaj, czekaj, coś tu mamy może? O. Kredyty. Um, jeszcze więcej, jeszcze więcej tych kredytów, okej. Zawsze to coś. Już nic nie ma, nie ma, no to...
Entering zero gravity.
To sobie otwórzmy. No dobra, mamy tą grawitację, to... Sobie posprawdzajmy wszystko, żeby nie było. Jak ja to nagrywam, to jest tak gorąco na dworze, dobrze, że ja w domu siedzę. To byłaby masakra. No ale powoli, jak mówię, no, zbliżamy się, mm, się końca tej gry. Tu nic nie ma. Tam coś jest, zobaczmy sobie. No, jeszcze... Jeszcze więcej tych kredytów, okej. No, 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 no. Okej.
Dobra. No. Jakby wiecie, tego się zbytnio nie spodziewałem. Tak myślałem, że tu trzeba iść. Ale chcę zobaczyć, czy coś tutaj jeszcze jest. Okej, nie wiem. Dobra. Jak stoję z amunicją na sto cztery? Dobra, tu coś mamy. I... Dobra. Ekwipunek ładnie stoi ze wszystkim. Jest git, okej. Dobra. A, to jest to co... Aha! A, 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 dobra, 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 okej. Coś tu chyba muszę... Chyba to. Aha. O to chodzi. Bo ja tutaj tego mam nie dawać, co nie? Chyba nie. Ciężko mi powiedzieć, gdzie ja mam to dokładnie dać, ale no dobra. Aha, dobra, okej. Kumam, kumam, okej. Okej. I teraz tak, dobra. A Jezu, te tej roboty.
Teraz tędy. Łe. Dobra. A nie, ja myślałem, że my tu mamy tu do te, a my mamy go... Dobra, tu dać. Okej, okej, dobra, kumam. O masz, znowu te. Znowu te. O, chodź tu, chodź tu. Co to jest? Kredyty, no. Przydadzą się, przydadzą się. Czemu by nie? Mamy dużo? O, coś tam jeszcze mamy. Ale jak rozłączone, bo... Eee, czekajcie, może to trzeba jeszcze bardziej. Chyba, nie wiem. Tak jest.
Okay, it's in position. Uh, still having trouble with these damn loading controls. Isaac, restore gravity to the room. I should be able to load the marker then.
No, no, no. Tak myślałem, że tutaj trzeba. Okej. A co teraz? Tu i... Chyba tu, no bo... Bo, bo co innego?
Dobra, tutaj, okej. No i tutaj, dobra.
Exiting zero gravity. Loading cargo shipment seven eight two.
It's on board. Please come and join me. Together we can stop this hive mind. We can end this nightmare at last.
Dobra, okej. Teraz się wracamy. Okej. Okej. Aha, czekajcie, telefon sobie wy-, wyciszę. Dobra. Czyli tu nie możemy na razie. A, tu teraz, okej.
Over here! Hurry! There's no time to waste. We must do it!
Co? E, co się stało? Co? Jak? Czemu?
Wait. Amelia. Where are you going?
No dobra, i tak nie żyjesz, to...
Sorry, Isaac. I couldn't let him go through with it. I suppose I should thank you for finding the marker. We even managed without help from the U S M Valor. Thank you for helping me find him, by the way. My department's been looking for this place for a long time. See, what Kyne didn't know was, it was the government's mess to begin with. This whole planet is one big experiment. The marker? This <laughs> divine relic? Made by man. They reverse engineered it a couple of hundred years ago from the real marker, a true alien artifact recovered on Earth. They dug it up, studied it, and they made it their own. Then they brought it to Aegis seven and activated it. And you've seen the result. The stuff of nightmares. They sealed the system, and no one would have been the wiser. But then the C E C blunders in and starts tearing the planet apart. The experiment was still alive. Kyne was right about the hive mind. The marker would contain it, but that doesn't matter now, does it? I have the marker, and this entire system can go to hell. For what it's worth, you did a great job, Isaac. See you around. Or maybe not.
Aha.
Isaac, Nicole, I need you to help me. Help us. Now! I'm... I'm in the flight control room. Please, Isaac, hurry. Please! I love you.
Okej, no dobra. No teraz tam idziemy, okej. No, ładne, ładne, ładne rzeczy się dzieją, co nie? Tu, co nie? Znowu tu? Myślałem, że, że tam mamy iść, no ale okej. Aha, bo tu są kolejne drzwi. Dobra, dobra, chyba ich nie zauważyłem. No, nie mniej więcej, dobra, dawaj. Okej. O. Okej. Dobra. Wiem, w co strzelać. Tego potwora. Mhm. Okej, okej, okej. Tu raczej chyba nic. Ale dostaniesz ode mnie. No i dobra, lecimy dalej.
Isaac? Is that really you? I never thought we'd be together again. God, I'm, I'm so sorry.
Ta, o, węzeł, nice.
I'm so sorry for what I did. I never wanted to hurt you. You need to get it back now, Isaac. You can pilot the shuttle remotely from here. Make us whole again. Make us whole again.
No dobra, rób co masz zrobić. Okej.
Isaac, what the hell are you doing? You're making a big mistake. This is not over.
Okay. Dajcie mi zapisać, co?
Escape pod away, crew shuttle U S G zero nine. Repeat. Shuttle has ejected escape pod.
It doesn't matter.
Mogę cię... Nie mogę.
She can't escape her fate. None of us can.
Here it comes. I'll reprogram the shuttle so we can fly down to the colony. God, we're so close, Isaac. Now go!
O, statek przyleciał, okej.
Get on the shuttle. I'll meet you there.
Mhm. No i, i co? Jest, mogę zapisać, jest! Ja myślałem, że my dopiero dziesiąty rozdział robimy, a tu już jest jedenasty. Oh my god. No dobra, to lecimy. <clears throat> Okej. Mam nadzieję, że jakoś trudno nie będzie. Ciekaw jestem, jakiś... O Jezu. Dobra, chodźmy, chodźmy. Dobra, tu i tu. Teraz gdzie? A, tutaj, okej. Okej. I tak tam musimy iść, no fuck. Ajajaj. Nie, tego nie chcę, okej. W ogóle nabojów nie mam, co nie? Heh. I tu muszę, co nie? Heh, no oczywiście. Okej. Tak patrzę, coś tu jest, ale nie, tu już nic nie ma. Okej. Wsiadamy do statku.
You're doing the right thing, Isaac. We're together now. The way it always should have been. I knew you'd come back for me. Nothing can stop us now.
O proszę. Rozdział jedenaście. Ukończo-, ukończono alternatywne rozwiązania. Zapisać grę? Oczywiście. Zapisuj, zapisuj. O ta, to jest to, co, co mi się podoba. Ostatni rozdział dwunasty. Martwa przestrzeń. To mi się podoba. Okej. Ale wiecie co? Ym, to już będzie w kolejnym odcinku, także ja żegnam się z wami bardzo serdecznie, a więc do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.